Dlatego, dlaczego kobieta czuje się niedowartościowana, prawda? Bardzo często nie czuje się dowartościowana. Właśnie błąd polega na tym, co dzieje się w rodzinie, że, że ona, jeśli nie słyszy tych, prawda, dobrych słów, pięknych, często te kobiety, ja tak patrzę na te biedne feministki, to one są bardzo często po prostu poranione, prawda? To są często kobiety, które mm, y, czują, czy po prostu były niekochane. Tak, tak się odnosi wrażenie, że one tak się zachowują, ponieważ <laughs> były niekochane i, yy, i dlatego czują się jakby niezrealizowane ciągle, ciągle niedowartościowane, ciągle nie takie, jakie, jakie, jakie chciałyby być. Mhm. Jest telefon, tak? Prosimy bardzo.
Halo, przepraszam, halo?
Słuchamy.
E, tak, ja bym się chciała zapytać, dlaczego ksiądz wypowiada się na temat feminizmu, a nic tak naprawdę o tym nie wie i dlaczego głównie spekulują na ten temat mężczyźni, skoro oni tak na bag- e, bagatela o, o kobietach nic nie wiedzą. I chciałam się księdza zapytać, dlaczego ksiądz uważa, że feministki są te kobiety niekochane, skoro ksiądz tak naprawdę o kobietach nie za wiele wie.
A, no pięknie, <laughs> świetnie.
Pani pewnie pomyliła seks z miłością.
Nie, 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 czekaj.
Ale ksiądz też się urodził w rodzinie. Miał matkę i babcię i pewnie siostrę.
I siostrę i tak dalej, tak.
Tak.
No.
Tak.
Ale to nie o to chodzi, tylko że ja oczywiście mogę też to mówić, co, co czuję i co widzę, prawda? Bardzo często, kiedy, że tutaj jest, że to nie są kobiety jakieś szczęśliwe, bo one są ciągle sprawiają wrażenie nieszczęśliwe.